Cześć! Dzisiaj dla Was nadajemy z uroczej Prowansji, a dokładnie jesteśmy w Aix-en-Provence, czyli uroczym miasteczku na samym początku prowansalskiej krainy. W ogóle miasteczko strasznie nam się podoba. Przyjechaliśmy wczoraj wieczorem, udaliśmy się na miasto. Po pierwsze, w takich mniejszych miejscach pogoda, mam wrażenie, też jest troszeczkę bardziej przyjazna. Jest troszeczkę chłodniej, nie jest tak upalnie, a przede wszystkim nie jest też tak tłoczno. I to, co mi się bardzo podoba, to byliśmy wczoraj, jak chodziliśmy sobie po mieście, trafiliśmy akurat na koncert uliczny wielkiej, strasznie pozytywnej e, orkiestry. I to było po prostu super. Chyba nigdy nie słyszałam tak fantastycznego ulicznego koncertu, który tak pozytywnie nastrajał. No po prostu super. A dzisiaj z rana przyszliśmy na targ, jest tutaj targ. Są fantastyczne stoiska z rybami, z ogromnymi krewetkami. Można też wziąć małże prosto z koszyczka, świeże. Co u nas w zasadzie dostanie świeżych małży trzeba jechać na drugi koniec miasta. Tutaj sobie leżą w koszyczku. Tak samo świeże krewetki, ryby, no po prostu pycha. No i warzywa wyglądają, jakby tutaj był maj, a to jest koniec sierpnia. A my kupiliśmy sobie też coś smacznego. Oczywiście miód. Jest miód z lawendą, czyli specjał tutejszy. Oraz drugi, żeby nie było nudniej, jest miód z kwiatów, jest miód z kwiatów tymianku. Nie wiem, jak smakuje, ale wyglądał bardzo ciekawie. I jeszcze, czekajcie, jeszcze gdzieś tu na dnie tej siatki jest. Są super lizaki miodowe. <laughs> Jeszcze nie wiem, jak smakują, ale na pewno zaraz wam opowiemy. No i jest naprawdę fantastycznie. Jeżeli tylko będziecie przejeżdżać w okolicy, to gorąco was zachęcam do odwiedzenia tego miasta. No i teraz was zabierzemy na jakiś spacer, nie tylko po mieście, ale i okolicach.
Muszę Wam dodać, że spróbowane miodowe lizaki są wyśmienite, oczywiście bardzo słodkie, ale bardzo smaczne, więc jeżeli będziecie mieli okazję, to polecam spróbować. Takie łakocie w tym miejscu w zasadzie uzasadnione. Czasem zamiast iść do restauracji, o wiele fajniej jest kupić coś przy ulicznym barze, szczególnie z tak miłą i w ogóle pozytywną obsługą, jak na przykład dzisiaj nam się trafiła. Może kebab nie jest wyjątkowo francuskim daniem, ale na pewno jest szybkim, można wziąć w rękę i pójść dalej, zwiedzać miasto albo usiąść przy jakiejś fajnej fontannie. Na pewno wychodzi też taniej. No i fajnie tak porozmawiać <laughs> czasem multijęzykowo w jakimś takim francuskim punkcie, bo tutaj e, ciężko jest się dogadać po angielsku. O wiele, znaczy wiadomo, że po francusku jest najłatwiej. Em, czasem trzeba sobie też pomagać innym <laughs> językiem, ale ogólnie to najfajniejsze jest to, że w takich mniejszych punktach można właśnie spotkać fajną obsługę i tak było dzisiaj. I kebab też jest fajny, <laughs> znaczy bardzo smaczny. No a tutaj jest fontanna i w ogóle jest super pogoda. I zaraz jedziemy sobie jeszcze coś pooglądać w okolicy.
To muszę Wam dodać, że jest to miasto tysiąca fontan. To znaczy taką ma, taki ma przydomek i faktycznie coś w tym jest, bo przede mną jest fontanna, za mną jest co najmniej ciąg czterech fontan. Niektóre są takie fajne, nie wiem, czy to będzie widać, takie jakby wypływające źródełka z krzaczków, z takich drzewek. Są też takie malutkie fontanny na ulicach, takie w zasadzie źródełka, prawie że z chodnika wypływające. Jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo, więc zawsze jest gdzie lekko się ochłodzić. No i też fajnie, strasznie lubię takie fontanny w miastach. W ogóle to miasto jest strasznie, strasznie sympatyczne. Więc jeśli będziecie mieli taką okazję, to jeszcze raz ja Was zapraszam. No tak to chodzimy, jest gorąco, ale tutaj w tej chwili stoimy sobie w cieniu drzew, dokładniej są to planty. Te drzewa są o tyle fajne, że wyglądają, jakby były pomalowane tysiącem farb i te farby zaczęłyby odpadać. Mają takie, jak to nazwać, łaty? Takie łaty, no, ale fajnie to wygląda, strasznie fajnie. <laughs> I w ogóle miasteczko jest super. Tymczasem ja Was gorąco pozdrawiam. Czekam jak zawsze na Wasze komentarze. Łapki do góry, lizaki do góry. <laughs> I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!